Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie moi widzowie. pierwszego listopada późnym wieczorem, wczesnym wieczorem, zależy kto o której wstał, albo kto o której się kładzie. Moi drodzy, ten odcinek dzisiejszy według mnie w ogóle nie powinien powstać. Nie powinien powstać, ponieważ tą wiedzę, którą przekażę w tym odcinku, powinno się wynieść z domu lub powinno się wynieść ze szkoły. Ze szkoły to już trochę tak bardziej, bo tych zawodówek lub szkół specjalistycznych w kierunku mechanik e, może jest coraz mniej. No ale jest mechanik samochodowy. Mechanik sprzętu rolniczego, no powiedzmy, że jest tych szkół jedna na powiat, no powiedzmy, że jedna na powiat. A może czasami i nie. Więc musia- musiałem go zrobić. Dzisiejszy vlog. Zostałem zmuszony do zrobienia dzisiejszego vloga. Ze względu na to, że ostatnio gdzieś tam przejrzałem jakiś film jakiegoś gościa, w którym pokazywał facet, jak zamontować szybko złącza do C trzysta sześćdziesiąt. W tym filmie pokazywał, jak się mierzy pewne rzeczy. Nie wytrzymałem, skomentowałem. Skomentowałem ten film. Kto go uczył tak mierzyć, bo mnie ręce opadły. I to mechanik, to od razu mówię, mechanik, on się zwie mechanikiem sprzętu rolniczego. Mechanik, on naprawia sobie i ludziom. I to jest mechanik. Więc mnie opadły ręce, skomentowałem ten odcinek i w dniu dzisiejszym dostałem taką wiązankę, że aż mi ręce opadły. Więc chyba trzeba takie robić odcinki. Nie wiem, czy tego gościa oznaczyć, czy nie oznaczyć. Może go oznaczę w tytule filmu. Żeby się facet nauczył czegokolwiek.
Bo może nie ma takiej wiedzy. Albo na lekcji, na której uczyli, takiej wiedzy nie było, albo jego nie było na lekcji. Więc słuchajcie, pierwsza rzecz to jest suwmiarka. Będę się starał pokazać, jak najlepiej potrafię. Suwmiarka jest na zero ustawiona i teraz, gdy coś mierzymy, moi drodzy, na przykład sobie tą ośkę, to ośka tutaj pokazuje nam niecałe dziewiętnaście milimetrów, osiemnaście i teraz musicie patrzeć na do, zero wam poka-, zero i do pełnej pokazuje wam ilość milimetrów, pełnych milimetrów. Jeżeli teraz patrzymy na dolny suwak do dziesięciu, to są setki. Jeżeli ktoś ma dobre oko, to znajdzie to. I teraz patrzę sobie, moi drodzy. Poczekajcie, poza kamerą sobie spojrzę, będzie to lepiej widać, dla mnie bynajmniej. Wałek ma w tym miejscu osiemnaście i osiem milimetra. Odczytujemy to w następujący sposób. Postaram się wam to pokazać. Nie wiem, czy się uda. No nie uda się. Ja wiem, że teraz są elektroniczne suwmiarki, ale zobaczcie teraz. Teraz coś widać. Mamy pełne milimetry dziewiętnaście. Pierwsza kreska na zero jest za dziewiątką, czyli mamy dziewiętnaście milimetrów i patrzymy na którą następną kreskę się pokrywa. I na mnie to się pokrywa ósemka, moi drodzy. Albo dwójka, zaraz zobaczę, dwójka się pokrywa, ósemka się nie pokrywa. Dwójka. Dwójka, ósemka przy jedynce. dziewiętnaście przecinek osiemnaście, dziewiętnaście przecinek szesnaście milimetra. Jeżeli ktoś ma dobrze oczy i dobrą suwmiarkę, to pomierzy. Ta skala na dole to mamy milimetry pełne, a skala na dole to są dziesiątki, zero, jeden, dwa to są dziesiątki i pomiędzy mamy setki. Więc można to sobie, moi drodzy, bardzo szybko ogarnąć. Ja wiem, że co niektórzy poszli na ułatwienie i suwmiarki w domu nie mają, albo suwmiarka gdzieś w domu leży i nie wiadomo gdzie. Ewentualnie przeszli na suwmiarki elektroniczne. Więc Na łatwiznę. Tak jak samo w dzisiejszych samochodach, wspomagania kierownicy, wszystko jest, a jak co do czego, to nie potrafi skręcić, jak yy, wspomaganie wysiądzie, bo coś, ktoś coś robi za niego, więc tutaj takie właśnie jest to może i ułatwienie, ale po prostu już problem z myśleniem, więc od razu, tak jak powiedziałem, ten odcinek w ogóle powstać nie powinien, bo takie rzeczy powinno się wynieść albo z rodzinnego domu, z garażu, albo ze szkoły, ewentualnie chęci do nauki gdzieś ogólnie powinny powstać. Ktoś powinien was tego nauczyć, niekoniecznie powinienem to być ja. To pierwsza rzecz. Moi drodzy, tutaj mamy pierścienie zabezpieczające, tak zwane zegery. Jest to pierścień zewnętrzny, czyli nawałek, tak jak powiedzmy sobie tutaj, w tym miejscu. I pierścień wewnętrzny, czyli w otwór. Widzicie? Tu jest rowek. O, tu wam go pokażę. Widzicie? Może i widzicie. Poczekajcie. Cyk. Widać? Widać. Skoro widać, to najważniejsza rzecz, żebyście zobaczyli. I moi drodzy, pierścienie zabezpieczające, czy wewnętrzne, czy zewnętrzne, są to tak zwane normalia. Ktoś to nazwał w ten sposób dlatego, że te pierścienie są znormalizowane i wszystkie pierścienie różnych producentów powinny mieć ten sam wymiar lub bardzo zbliżony, nie odstający, yy, chyba tam jest zero przecinek pięć milimetra od normy. I teraz odcinek powstał dlatego, że gość mierzył zegera w ten sposób. Zobaczcie. W ten sposób. Jeszcze raz to pokazuję. W ten sposób mierzył zegera. I tłumaczy swoim widzom, że do zamontowania szybko złącza hydraulicznego, to chyba było Waryńskiego, jak się nie mylę, szybko złącze, potrzebny jest zeger trzydzieści sześć. I ręce mi opadły, moi drodzy, bo zeger trzydzieści sześć faktycznie jest mniejszy od tego zegera. To jest czterdzieści W wewnętrzny, to jest czterdzieści Z. Pokazuję i objaśniam jeszcze raz.
To jest zegar czterdzieści zet, nie trzydzieści sześć, jak pokazuje suwmiarka, tylko czterdzieści zet. I takich właśnie mm, klientów, pacjentów, ludzi nie potrafiących zmierzyć zegara i dobrać zegara, niestety jest bardzo wielu. Albo przynoszą stare zegery na wzór, żeby dopasować, bo ciężko w domu wziąć suwmiarkę i zmierzyć. Jeszcze jak jest cały ten zegar, to jeszcze pal licho. Jak ktoś wie, do czego to jest, to też jeszcze pal licho. Ale gorzej, jak już przyniesie go w kawałkach albo rozciągniętego i wtedy trzeba dopasować, żeby coś wymurzyć. Wtedy ludzie mają pretensje do sprzedawcy, że sprzedał mu zły. Nie to, że on podał zły, bo przychodzi klient i on chce zegara trzydzieści sześć zet, my mu dajemy zegara trzydzieści sześć zet, który tu w środku będzie miał trzydzieści trzy. Taka jest zasada. I teraz zobaczcie. Tu mam wałek. Wziąłem sobie wałeczek od WOMU, od osiemdziesiątki. Tu przychodzi zegar czterdzieści osiem. I teraz zobaczcie. Mierzę sobie wałeczek. Pokazuję i objaśniam. Nie chciałbym was tutaj w błąd wprowadzić, więc muszę sobie to dokładnie pokazać. Może uda się zbliżyć. A dokładnie czterdzieści siedem. W katalogu jest czterdzieści osiem, być może, że tutaj po prostu gdzieś po zębach. Yy, ale czterdzieści siedem, niech będzie czterdzieści siedem. Więc do sklepu idąc kupujecie zegiera czterdzieści siedem, mimo tego, że on tu w rowku będzie miał czterdzieści cztery. Zawsze, moi drodzy, pamiętajcie, nawet jeżeli tu byłby rowek, proszę, to jest pięćdziesiątka, pięćdziesiąt milimetrów, to zegar też będzie pięćdziesiąt. Dlatego on się nazywa normalią, ponieważ jest przystosowany. I teraz, gdy on jest już tu wyprodukowany w ten sposób, tak, żeby ten wymiar po jego założeniu pasował w ten rowek. Żeby on tutaj nie biegał luźno, tylko żeby był ciasno. Więc tutaj przychodzi, mierzymy wałek czterdzieści siedem i przychodzi zegier czterdzieści siedem. Nie mierzycie rowka na czterdzieści pięć, nie kupujecie na czterdzieści pięć, bo prawidłowo założony zegier Powinien tu mieć delikatnie większy o, otworek, ale powinien być praktycznie w ten sam sposób i nie powinien się kręcić. Jeżeli się kręci, to albo rowek tu jest, to to dwie, dwie opcje są, tylko i wyłącznie. Albo jest za duży zegar, czyli ktoś się pomylił i kupił większy, albo rowek jest za głęboki. I takie rzeczy się zdarzają, moi drodzy. Yy, jak ktoś powiedział, jakość nowych części. Rzadko takie coś się zdarza. Gdy to są miejsca mało newralgiczne, on się może obracać, mu tam nic nie będzie, ale w miejscach takich, gdzie powinien być sztywno, lepiej, żeby sztywno był. I teraz, moi drodzy, przejdziemy do zegiera wewnętrznego. Zobaczcie. Tutaj będę miał otwór, z tego co pamiętam, czterdzieści. Zobaczcie. No i mam czterdzieści. No nasza suwmiarka, mówię wam szczerze. O, ta oszukuje. Nie wiem, coś tam jest gdzieś podrobione i ona oszukuje. No, ale tutaj mamy zegara czterdzieści. I teraz przychodząc do sklepu, kupując zegara czterdzieści, otrzymujecie pierścień, który na zewnątrz ma aż, poczekajcie, czterdzieści trzy milimetry. czterdziestka by wpadła, tak? czterdzieści dwa włożycie do środka, rozpręży się i wpadnie swój rowek. I teraz jeżeli ktoś by zmierzył tego zegera, kupiłby zegier czterdzieści trzy W, czyli o trzy milimetry większy, on by miał gdzieś na zewnątrz czterdzieści sześć. Po jego ściśnięciu tutaj, obwód jego i tak by był za duży, żeby tu do środka we, wszedł, weszedł, wszedł. No. Pan Miotek byłby zadowolony. Więc to jest pierwsza rzecz, jak mierzymy zegiery. Zawsze mierzymy otwór, jeżeli chodzi o wewnętrzne, i zawsze mierzymy wałek, jeżeli chodzi o zewnętrzne. Nigdy nie mierzymy otworów, rowków, srowków i innych rzeczy. Bo naprawdę nie wiem, skąd to się bierze, ale zamiast w szkole uczyć o dinozaurach albo o starożytnym Rzymie. Może by tak poświęcili w szkole ze dwie trzy godziny na lekcję techniki, bo u nas była, pamiętam za moich czasów była technika i siódma, ósma klasa to uczyli nas takich rzeczy jak pismo techniczne, rysunki techniczne. Tego można było się nauczyć. I teraz zobaczcie, tutaj sobie zmierzę wałek, chociaż tutaj nie przychodzi żaden z, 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 yy, pierścień zabezpieczający, ale mierzę dwadzieścia pięć milimetrów. Kupujemy pierścień dwadzieścia pięć zet, mimo że w rowku jest otwór dwadzieścia dwa. To jest podstawowa rzecz. Następna rzecz, moi drodzy, porozmawiamy o o-ringach. Wiele osób też nie potrafi zmierzyć o-ringa. To jest mierzenie na pałę. O-ring mierzymy sobie w następujący sposób. Najpierw mierzymy rowek. O. W rowku jest dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa. Teraz mierzymy sobie na zewnątrz. Mamy dwadzieścia pięć. I teraz jak dopasować uszczelniacz, pierścień uszczelniający typu O-ring. Kwestia jest następująca, że też wiele rzeczy zależy od tego, gdzie on przychodzi i tuleja, w której on się porusza, lub gniazdo powiedzmy, po której on się porusza, jeżeli tu jest w środku O-ring na osi i powiedzmy uszczelnia i jest na ośce, wszystko też jest uzależnione od spasowania jednego elementu z drugim. Jeżeli elementy będą bardzo ciasno, tak jak powiedzmy w rozdzielaczu, że nie może być tam zbyt dużego luzu, więc O-ring prawidłowo dobrany stanowi nam zewnątrz dwadzieścia pięć, odejmujemy wewnątrz, czyli dwadzieścia dwa, mamy trzy milimetry, dzielimy to na dwa, czyli po półtora. To O-ring prawidłowy do tego powinien być dwadzieścia dwa razy półtora. I teraz, jeżeli to jest ciasno spasowane, musicie wziąć poprawkę na zero przecinek dwa zero trzy milimetra, czyli prawdą a bogiem O-ring tutaj zamontowany powinien być dwadzieścia dwa, bo to mamy dwadzieścia dwa, razy jeden przecinek osiem.
O-ring też nie może być za luźny, ponieważ on po wciśnięciu yy, uszczelni bardzo krótko. Zaraz go się zetrze. Jeżeli będzie za duży, zetnie go przy wkładaniu. O-ring musi być tak dopasowany, że po wciśnięciu jego ta górna krawędź zamiast półokrągła w ten sposób powinna zrobić się delikatnie płaska. Delikatnie płaska powinna się zrobić, żeby jak największą tą też szerokością ten o-ring zrobił się tak nie e, przekrój O, tylko powiedzmy przekrój taki bardziej z obciętymi rogami. Prosto, o, taki bardziej coś ala kwadracik. Ktoś to wyjmował o-ringi, wie, o czym mówię. E, następna rzecz. Tutaj na przykład jest to palet dźwigni zmiany biegów od osiemdziesiątki. Fabrycznie przychodzi o-ring dwadzieścia dwa razy dwa. Ponieważ gniazdo ma tam większy luz, ono pracuje, więc w tym gnieździe jest razy dwa, czyli wystaje o-ring nam po pół milimetra z każdej strony. Kwestia teraz wszystkiego do pomierzenia. E, przykładowo to jest koło pasowe, ale w tym kole pasowym oczywiście o-ring też można dopasować. I teraz zobaczcie, zmierzymy sobie wewnątrz, bo jest to do ogarnięcia. pięćdziesiąt pięć. Na zewnątrz jest osiemdziesiąt cztery. Czyli mamy dwadzieścia dziewięć milimetrów, podzielić na dwa, czternaście i pół. Oczywiście nie patrzymy tutaj na to, jaki to jest tutaj stożek, czy skos, czy coś w tym stylu, bo to nie o to mi chodzi. Chodzi mi tylko o zasadę mierzenia. Czyli mierzymy pięćdziesiąt pięć i o-ring to będzie pięćdziesiąt pięć. Tu mamy siedemdziesiąt cztery, dobrze, osiemdziesiąt cztery, przepraszam, osiemdziesiąt cztery, czyli dwadzieścia dziewięć milimetrów różnicy, podzielić na dwa, czternaście i pół. czternaście i pół. Mamy o-ring pięćdziesiąt pięć razy czternaście i pół. Może gdzieś taki występuje. I do tego musimy jeszcze, musi coś tam wystawać, czyli mamy o-ring pięćdziesiąt pięć razy piętnaście. W ten sposób do, dobieramy sobie o-ring. Też można, powiedzmy sobie, zmierzyć gniazdo, w które wchodzi i wtedy sobie wziąć poprawkę między tym a gniazdem. Też tak można zrobić, jeżeli powiedzmy gniazdo będzie miało luz, że to będzie pracowało w ten sposób. O, tak. Gorszy problem zaczyna się, gdy mamy o-ringi wewnątrz. Ale są do tego urządzenia, które pozwalają nam mierzyć głębokości. Na przykład w suwmiarce głębokościomierz i możemy sobie włożyć w tuleję, wymierzyć jego głębokość otworu. Wiadomo, że nie wszędzie się dojdzie. Na przykład ten wałek to jest skrzynia czterobiegowa, trzybiegowa, ale to już jest nowy typ na sprzęgło, no już nieważne, nowego typu w każdym bądź razie. Tu przychodzi o-ring w swoim gnieździe czterdzieści dwa, jak widzicie, razy sześć. W kole podwójnym osiemdziesiątce tam jest gniazdo, które najpierw wchodzi w gniazdo, ten o-ring, i uszczelnia w gnieździe. Gniazdo jest dosyć głęboko, ale są urządzenia, moi drodzy, którym można coś takiego zmierzyć i można coś takiego zrobić. E, nawet można się pobawić, e, jeżeli chodzi o to, e, już we własnym zakresie, jeżeli nie macie takiego sprzętu do pomiaru, ja też nie mam, ale raz sobie radzę w ten sposób, że można to zrobić. E, zaginając drucik pod dziewięćdziesiąt stopni, jeżeli jest głęboko i daleko, e, i wtedy wysłuchiwać, w którym miejscu on tam powiedzmy opada. Suwmiarką zmierzycie wewnątrz plus ten drucik, grubość drucika. Wszystko można zrobić. Nawet wkładając drucik zagięty, wyprostowując go i można ten wymiar sobie tam połapać. Po prostu tylko trzeba chcieć. To trzeba, moi drodzy, chcieć zrobić coś takiego i w ten sposób najlepiej. Wiadomo, że każdy z tego sprzętu nie ma. Nie każdy musi mieć specjalistyczne narzędzia do pomiaru, ale w tym odcinku właśnie chciałem Wam przekazać po prostu podstawy, żebyście nie robili powiedzmy z siebie nie wiadomo jakich ofiar życiowych, ale idąc do sklepu, żebyście mieli pojęcie, czego potrzebujecie. Nie, panie, że takiego zegiera potrzebuję. I jeszcze najlepsze jest to, że ten zegier jest z garażu przyniesiony, cały zasyfiony, zamiast to chociaż szmatką wytrzeć, bo można wytrzeć. Są klienci, którzy na przykład umyją, przyniosą i chwała im za to, ale są klienci, że jak zdejmą z traktora, to w takim syfie, jakim pracują, taki syf przynoszą. Ja nie mówię, że boję się rąk ubrudzić, bo ręce można umyć, a brudne ręce świadczą o czysto zarobionych pieniądzach, moi drodzy. Więc... Ale jakaś taka kultura, kultura przede wszystkim i to świadczy też o człowieku. Jeżeli przychodzi, umyte części są e, wyczyszczone, to świadczy o tym, że klient to naprawia w kulturze, w czystości i dba o to, a powiedzmy brudasa poznać z daleka. I tutaj nie, nie, obrażaj, nie obrażając nikogo, ale to już, to po prostu widać. To po prostu widać, słychać i czuć.
E, więc tak to wygląda. Więc moi drodzy, myślę, że Wam tutaj jakąś wiedzę przekazałem, jeżeli chodzi o o-ringi, jeżeli chodzi o pierścienie e, zabezpieczające, a i uszczelniacze. Jeżeli mierzycie uszczelniacze, to uszczelniacz, moi drodzy, mierzycie otwór i mierzycie wałek. Tak to wygląda, nie mierzycie tego inaczej. I powiedzmy o, jeżeli ten wałek w tym miejscu ma dziewiętnaście, tu ma czterdzieści dwa, to przychodzi uszczelniacz dziewiętnaście na czterdzieści dwa. I teraz szerokość, to już uzależniona jest od tego, gdzie tam przychodzi, standardowe siedem, dziesięć, dwanaście szerokości, ale są klienci, którzy przychodzą i mierzą to, co zostało, albo gumkę w środku i na przykład wałek ma dwadzieścia pięć, a oni sobie zmierzyli, że ma dwadzieścia trzy. Albo jest tak wytarty, że wychodzi trzydzieści, oni zmierzyli w, w środku w starym pierścieniu trzydzieści, przychodzą, kupują uszczelniacz trzydzieści na czterdzieści dwa, przychodzi za godzinę, panie, on jest za duży. No są takie niestety e, rzeczy, to na które my nie mamy wpływu, chcielibyśmy mieć, ale nie mamy. Jako sprzedawcy. Każdego nie nauczy, ale myślę, że ten odcinek co niektórym coś pokazał i myślę, że co niektórzy się czegoś nauczyli. Jeżeli ktoś ma jeszcze jakiś inny pomysł, proszę napisać w komentarzu. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, do następnego, cześć.